Zatrzymaj wszystko, co teraz robisz. Opowiem ci coś, co może całkowicie zmienić zasady gry w twoim życiu miłosnym w ciągu najbliższych 5 sekund. Czy zauważyłeś kiedyś, jak niektórzy faceci wydają się mieć niewidzialny magnes, który przyciąga kobiety? To nieszczęście. To czysta strategia. A dziś odkryjesz 5 mistrzowskich kluczy werbalnych, które otwierają emocjonalne drzwi, o których istnieniu większość mężczyzn nawet nie wie. Znasz to okropne uczucie, gdy rozmawiasz z nią i zdajesz sobie sprawę, że jesteś niewidzialny, gdy twoje słowa wydają się rozpływać w powietrzu, gdy odpowiada grzecznymi monosylabami, ale czujesz, że jej umysł jest gdzie indziej? Uważaj na to, co ci teraz powiem. Problem nie tkwi w tobie, tkwi w sposobie, w jaki się komunikujesz. Prawda jest taka, że prawdopodobnie używasz tych samych generycznych słów, których używa każdy, nazywając ją piękną, kotku, księżniczko. Słowa, które słyszała już 1000 razy. Słowa, które nie tworzą żadnej iskry, żadnego napięcia, żadnej obsesji. Chcesz wiedzieć, co naprawdę działa? Co sprawia, że wraca do domu i myśli o tobie? Co sprawia, że sprawdza telefon, czekając na twoją wiadomość? Spędziłem 10 lat zagłębiając się w psychologię atrakcji, studiując dokładnie to i odkryłem coś, co niewielu mężczyzn potrafi zastosować. Istnieje 5 zakazanych przezwisk, które aktywują pierwotny wyzwalacz w kobiecym mózgu. To słowa, które tworzą niemal natychmiastową obsesję. Ale uwaga, te przezwiska są jak emocjonalna nitrogliceryna. Użyj ich źle, a wszystko eksploduje. Użyj ich dobrze, a staniesz się niezapomniany. Zanim ujawnię te 5 ultrarzadkich przezwisk, musisz zrozumieć jedną fundamentalną rzecz. Nie chodzi tylko o to, co mówisz. Chodzi o to, jak mówisz. Chodzi o to, kiedy mówisz. Chodzi o energię, którą przekazujesz, wypowiadając te słowa. Czujesz różnicę? Wyobraź sobie scenę. Jesteś w ruchliwym barze. Głośna muzyka. Ludzie rozmawiają, ona stoi przed tobą z tym lekko nieśmiałym uśmiechem. Lekko się pochylasz i szepczesz jedno z tych przezwisk do jej ucha. Nagle jej oczy się zmieniają. Uśmiech staje się inny. Lekko zagryza dolną wargę. Właśnie zasiałeś ziarno obsesji. Ale pozwól, że cię ostrzegę. Jeśli uważasz, że to manipulacja, możesz tu przestać. Nie chodzi o oszukiwanie nikogo. Chodzi o tworzenie głębokich połączeń emocjonalnych za pomocą psychologicznych wyzwalaczy, które istnieją od zarania dziejów. Chodzi o to, by być pamiętanym, a nie zapomnianym. Jesteś gotów odkryć te 5 przezwisk? Pamiętaj o jednym. Z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Te przezwiska to potężne narzędzia. Używaj ich mądrze. Numer 1. Nazwij ją problemem. Dokładnie tak. Problemem. Brzmi szalenie? Posłuchaj najpierw, zanim ocenisz. Kiedy nazywasz kobietę problemem we właściwym tonie, I w idealnym momencie subliminalnie mówisz, że ona cię porusza, że wytrąca cię z równowagi, że nie jest po prostu kolejną. Spójrz, jak to działa. Rozmawiacie o czymkolwiek. Ona rzuca prowokacyjny żart. Ty kiwasz głową, uśmiechając się i cicho mówisz, patrząc jej w oczy. Jesteś problemem, wiesz? Napięcie, które to tworzy, jest elektryzujące. Będzie chciała wiedzieć dlaczego, będzie chciała zrozumieć, co to znaczy. A przede wszystkim będzie uwielbiała być postrzegana jako ktoś, kto ma taką moc nad tobą. Badania pokazują, że kobiety są biologicznie zaprogramowane, by czuć się pociągane do mężczyzn, którzy wykazują kontrolowaną wrażliwość. Kiedy przyznajesz, że ona jest problemem, pokazujesz, że ona na ciebie wpływa, ale masz nad tym kontrolę. To nieodparty paradoks emocjonalny. Czy to ma dla ciebie sens? Oto krótka, prawdziwa historia. Mój przyjaciel poznał dziewczynę na imprezie. Rozmawiali przez godzinę. Pod koniec rozmowy, gdy powiedziała, że musi już iść, on przytrzymał jej dłoń przez 2 sekundy i powiedział: jesteś problemem i jeszcze nie wiem, czy chcę go rozwiązać. Odeszła, ale wysłała mu wiadomość, zanim jeszcze dotarła do domu. Przypadek? Nie ma przypadku, gdy rozumiesz właściwe wyzwalacze. Kluczowy wniosek jest prosty. Kontrolowana wrażliwość. Pokazujesz, że ona na ciebie wpływa, ale zachowujesz kontrolę. Potrafisz sobie wyobrazić, jak tego używasz? Numer 2. Nazwij ją rozrabiaką. To przezwisko aktywuje jej figlarną i psotną stronę. Każda kobieta ma w sobie wewnętrzne dziecko, które chce się bawić, prowokować, testować granice. Kiedy nazywasz ją rozrabiaką, dajesz jej pozwolenie, by była tą lżejszą i zabawniejszą wersją siebie. Ale uwaga, wyczucie czasu to podstawa. Używasz tego przezwiska tylko wtedy, gdy ona zrobi coś prowokacyjnego. Kiedy cię drażni, kiedy próbuje cię testować. To jest odpowiedź, a nie otwarcie. Rozumiesz różnicę? Psychologicznie rzecz biorąc, to przezwisko tworzy dynamikę starszego brata i młodszej siostry, ale z napięciem seksualnym. To unikalne terytorium emocjonalne, gdzie możecie się bawić, prowokować nawzajem, tworzyć intymność bez presji. Prawie nikt nie dostrzega mocy tej dynamiki. Pozwól, że opowiem ci, co stało się z innym facetem, którego znam. Spotykał się z bardzo poważną kobietą, prawniczką, zawsze formalną. Pewnego dnia zażartowała z jego ubrania. On odpowiedział ze śmiechem: oho, rozrabiaka się ujawnia. Zarumieniła się, zaśmiała się i po raz pierwszy od tygodni całkowicie się rozluźniła. Od tego momentu dynamika między nimi całkowicie się zmieniła. Sztuczka polega na stworzeniu bezpiecznej przestrzeni emocjonalnej, aby mogła być figlarna. To czyste złoto w związkach. Czy tworzysz taką przestrzeń w swoich interakcjach? Numer 3. Nazwij ją dziwaczką. Spokojnie. To nie obraza. Wręcz przeciwnie. Kiedy nazywasz kobietę dziwaczką we właściwy sposób, mówisz, że jest wyjątkowa, że nie pasuje do schematu, że różni się od wszystkich innych. Kobiety całe życie próbują się dopasować, próbują być akceptowane, próbują być normalne. Kiedy walidujesz ją jako dziwaczkę, uwalniasz ją z tego społecznego więzienia. Mówisz, że przy tobie może być autentyczna. Sekret tkwi w sposobie wypowiedzi. Mówisz to z podziwem, z ciekawością, jakbyś odkrył coś fascynującego. Nigdy jako krytyka, nigdy jako osąd. Zawsze jako celebracja jej indywidualności. Dam ci praktyczny przykład. Opowiada ci, że lubi zbierać kamienie, albo że rozmawia z roślinami, albo że ma dziwny rytuał przed snem. Uśmiechasz się i mówisz, jesteś trochę dziwna, prawda? Ale właśnie to w tobie uważam za niesamowite. Gotowe. Właśnie stworzyłeś głębokie połączenie emocjonalne. Ona wie, że przy tobie może być sobą. Biologicznie ludzki mózg jest zaprogramowany do poszukiwania akceptacji grupy. Kiedy akceptujesz i celebrujesz jej dziwactwa, aktywujesz potężny wyzwalacz przynależności. Będzie chciała być blisko kogoś, kto sprawia, że czuje się akceptowana w całości. Czujesz moc tego? Lekcja jest taka. Walidacja autentyczności. Celebrujesz to, co czyni ją wyjątkową, to uzależniające dla każdego. Czy już wypróbowałeś to podejście? Numer 4. Nazwij ją stworzeniem. To jest najbardziej odważne ze wszystkich. Stworzenie implikuje coś mistycznego, coś dzikiego, coś, czego nie można oswoić. Kiedy nazywasz kobietę stworzeniem, rozpoznajesz jej pierwotną i instynktowną stronę. To przezwisko działa szczególnie dobrze w chwilach pasji, kiedy jest intensywna, kiedy okazuje silne emocje, kiedy jest prawdziwie sobą, bez filtrów. Psychologia stojąca za tym jest fascynująca. Kobiety są społecznie uwarunkowane, by zawsze być kontrolowane, zawsze uprzejme, zawsze powściągliwe. Kiedy nazywasz ją stworzeniem, dajesz jej pozwolenie, by była dzika, by była intensywna, by była namiętna. Podzielę się prawdziwą sytuacją. Pewien facet kłócił się ze swoją dziewczyną, była wściekła, gestykulowała, mówiła głośno. On się zatrzymał, spojrzał na nią i spokojnie powiedział: spójrz tylko na to wspaniałe stworzenie, gdy jest zła. Zatrzymała się w pół zdania. Zaczęła się śmiać. Kłótnia zakończyła się tam. Skończyli na całowaniu. Moc tego przezwiska polega na przekształcaniu chwil napięcia w chwilę połączenia. Walidujesz jej emocje, zamiast próbować je kontrolować. To jest niezwykle rzadkie wśród mężczyzn. Niewielu stosuje tę strategię, ponieważ boją się kobiecej intensywności.
Kluczową koncepcją jest tutaj całkowita akceptacja emocjonalna. Obejmujesz wszystkie jej strony. To tworzy głęboką obsesję. Czy to ma teraz sens? Numer 5. Nazwij ją niebezpieczną dziewczyną. To przezwisko aktywuje archetyp femme fatale, który istnieje w każdej kobiecie. Rozpoznajesz jej moc, niebezpieczeństwo, które reprezentuje. Jej zdolność do emocjonalnego zniszczenia cię, jeśli zechce. Ale oto sztuczka. Mówisz to bez strachu, z podziwem. Tak, jakby niebezpieczeństwo było częścią tego, co cię pociąga. Nie uciekasz. Świadomie idziesz w stronę niebezpieczeństwa. Neurologicznie, kiedy kobieta czuje się potężna i niebezpieczna w pobliżu mężczyzny, jej mózg uwalnia koktajl hormonów, w tym dopaminę i testosteron. To tworzy jednocześnie poczucie mocy i pożądania. To uzależniające. Pozwól, że opowiem ci, jak to działa w praktyce. Rozmawiasz z nią. Opowiada historię o tym, jak zemściła się na byłym, albo jak zmanipulowała sytuację na swoją korzyść. Uśmiechasz się i mówisz: jesteś niebezpieczną dziewczyną, powinienem trzymać się z daleka, ale nie potrafię, gotowe, zasiałeś ziarno. Będzie uwielbiała być postrzegana jako niebezpieczna. Będzie uwielbiała, że rozpoznajesz tę moc, a przede wszystkim będzie uwielbiała, że mimo wszystko wybierasz zostać. To tworzy dynamikę stałego napięcia, które napędza atrakcję. Mądrość tutaj polega na rozpoznaniu kobiecej mocy. Nie próbujesz jej umniejszać ani kontrolować. Podziwiasz ją i mimo to się zbliżasz. Ilu znasz mężczyzn, którzy to robią? Teraz, gdy znasz 5 zakazanych przezwisk, pozwól, że nauczę cię schematu, który sprawi, że to wszystko zadziała. Nazywam to wyzwalaczem seksy. S jak zaskoczenie. Zawsze zaskakujesz wyczuciem czasu przezwiska. E jak ekskluzywność. Przezwisko tworzy między wami tajny kod. X jak X-Factor. Budzisz ciekawość i intrygę. X jak your vibe, twoja energia. Twoja wibracja, twoja energia podczas wypowiadania przezwiska. Pamiętaj, te przezwiska to tylko narzędzia. To, co naprawdę się liczy, to energia, która za nimi stoi. Pewność siebie, autentyczność. Prawdziwa intencja stworzenia połączenia. Pewnie teraz myślisz, ale czy to nie sprawi, że będę wyglądał dziwnie? Jak manipulator? Pozwól, że odpowiem ci pytaniem. Co jest bardziej manipulacyjne? Używanie generycznych słów, które nic nie znaczą, czy używanie potężnych słów, które tworzą prawdziwe połączenie? Te przezwiska to nie tanie sztuczki. To formy głębokiej komunikacji emocjonalnej. Kiedy nazywasz ją problemem, przyznajesz się do wrażliwości. Kiedy nazywasz ją rozrabiaką, tworzysz przestrzeń do zabawy. Kiedy nazywasz ją dziwaczką, walidujesz jej autentyczność. Kiedy nazywasz ją stworzeniem, akceptujesz intensywność. Kiedy nazywasz ją niebezpieczną dziewczyną, rozpoznajesz jej moc. Czy to manipulacja? Nie. To zaawansowana komunikacja emocjonalna, To mówienie językiem, który rozumie jej pierwotny mózg. To tworzenie niezapomnianych doświadczeń emocjonalnych zamiast zapominalnych rozmów. Ale ostrzegam cię. Z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Te przezwiska wywołają silne reakcje, wygenerują intensywne emocje, sprawią, że będzie o tobie myśleć, gdy nie będziesz w pobliżu. A jesteś gotów sobie z tym poradzić? Wielu mężczyzn boi się tworzyć tego rodzaju intensywność. Wolą pozostać w bezpiecznej strefie powierzchownych rozmów, oczywistych podrywów, generycznych komplementów, a potem narzekają, że są niewidzialni, że są tylko przyjaciółmi, że nie potrafią stworzyć atrakcji. Prawda jest taka, że atrakcja nie jest logiczna, jest emocjonalna, a emocje są tworzone poprzez doświadczenia. Kiedy używasz tych przezwisk we właściwy sposób, tworzysz unikalne doświadczenia emocjonalne. Wygrawerujesz swoje imię w jej podświadomości. Pomyśl ze mną. Ilu mężczyzn poznała, którzy nazwali ją piękną? Dziesiątki? Setki? A teraz ilu nazwało ją wspaniałym stworzeniem? Niebezpieczną dziewczyną? Rozkosznym problemem? Prawdopodobnie żaden. Rozumiesz moc wyróżniania się? Ale oto ostatni sekret, którego prawie nikt nie dostrzega. Prawdziwa moc nie tkwi w samych przezwiskach. Tkwi w odwadze ich użycia. Kiedy masz pewność siebie, by nazwać kobietę czymś nieoczekiwanym, demonstrujesz poziom pewności siebie, który jest niezwykle atrakcyjny. Pokazujesz, że nie boisz się ryzykować, że nie potrzebujesz jej aprobaty, by być sobą, że masz własną osobowość. To jest to, co naprawdę tworzy atrakcję. Przezwiska są tylko pojazdem. Pozwól, że zadam ci pytanie. Wolisz być jednym z wielu w tłumie, czy być facetem, którego ona nie potrafi zapomnieć? Wolisz prowadzić rozmowy, które ona zapomni w 5 minut, czy tworzyć chwile, które będzie pamiętać przez lata? Wybór należy do ciebie, ale jeśli zdecydujesz się użyć tych przezwisk, zrób to dobrze. Ćwicz sposób wypowiedzi. Obserwuj reakcję. Dostosowuj w razie potrzeby. Każda kobieta jest wyjątkowa. To, co działa z jedną, może nie działać z inną. I nigdy, przenigdy nie używaj wszystkich 5 przezwisk z tą samą kobietą tego samego dnia. To jest emocjonalne przedawkowanie. Wybierz jedno lub dwa, które pasują do jej osobowości i do momentu. Zawsze jakość ponad ilość. Musisz być również przygotowany na reakcję. Niektóre kobiety na początku będą zdezorientowane, inne będą się śmiać, inne będą zaintrygowane. Wszystkie zapamiętają. I to się liczy. Być pamiętanym. Teraz masz dwie opcje. Kontynuować robienie tego, co zawsze robiłeś i nadal uzyskiwać te same rezultaty. Albo spróbować czegoś nowego i potencjalnie całkowicie zmienić swoje interakcje. Co wybierzesz? Pamiętaj o mistrzowskich kluczach, które ci dziś przekazałem. Otwierają one emocjonalne drzwi, o których istnieniu większość mężczyzn nawet nie wie.
Ale jak każdy mistrzowski klucz, muszą być używane z odpowiedzialnością. Jeśli dotarłeś aż tutaj, jesteś inny. Nie jesteś przeciętnym facetem, który poddaje się po pierwszym akapicie. Chcesz więcej. Chcesz być lepszy. Chcesz tworzyć prawdziwe połączenia. A teraz masz narzędzia. Ale narzędzia bez działania są bezużyteczne. Musisz wyjść z teorii i przejść do praktyki. Musisz testować. Popełniać błędy, dostosowywać, uczyć się. To jedyna droga do mistrzostwa. Zrób to teraz, zanim zapomnisz. Polub ten film, jeśli ci pomógł. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnej kolejnej wskazówki. A przede wszystkim wyjdź na zewnątrz i użyj tego, czego się nauczyłeś. Bo w końcu możesz mieć wszystkie mistrzowskie klucze świata, ale jeśli nie użyjesz ich do otwierania drzwi, będą tylko kawałkami metalu. Pytanie brzmi, czy będziesz nadal stał na zewnątrz, patrząc na zamknięte drzwi, czy użyjesz klucza i wejdziesz? Gra się zmieniła. Zasady są inne. A teraz znasz tajne kody, masz w ręku coś ultra rzadkiego, co niewielu mężczyzn opanowało. Pytanie brzmi, co zrobisz z tą mocą? Zwróć uwagę na ostatnią rzecz. Za tydzień możesz żyć tym samym, co zawsze. Prowadzić te same nudne rozmowy. Być zapominanym, jak zawsze. Albo możesz być facetem, którego ona nie potrafi wyrzucić z głowy. Facetem, który stworzył obsesję. Facetem, który użył mistrzowskich kluczy. Wybór zawsze należał do ciebie. Ale teraz nie masz już wymówki. Wiesz, co działa. Znasz wyzwalacze. Masz mapę skarbów. Brakuje tylko odwagi, by podążać tą drogą. A jeśli nadal się boisz, pozwól, że powiem ci ostatni sekret. Strach jest normalny. Wszyscy go czują. Różnica między zwykłymi a niezwykłymi mężczyznami nie polega na braku strachu. Polega na działaniu pomimo niego. Więc weź głęboki oddech. Wybierz swoje pierwsze przezwisko. Znajdź odpowiedni moment i zmień zasady gry, bo zasługujesz na to, by być niezapomnianym. Zasługujesz na tworzenie głębokich połączeń. Zasługujesz na aktywowanie obsesji. Mistrzowskie klucze są w twoich rękach. Drzwi czekają. Jedyne pytanie, które pozostaje, brzmi, czy użyjesz kluczy, czy będziesz nadal pukać do drzwi, jak wszyscy inni.